Czy wiesz, że zajeżdżanie koni w złym wieku może zrujnować ich zdrowie na całe życie? Posłuchaj, jeżeli chcesz wiedzieć, jak zrobić to dobrze.
Wiele ludzi myśli, że im wcześniej, tym lepiej. No, czy młody koń jest gotowy na tak duży wysiłek psychiczny, ale też i fizyczny, obciążeniowy? Zajeżdżanie zbyt młodego konia może prowadzić do trwałych uszkodzeń kości, stawów i mięśni. Nie wspomnę już o tym, że zajażdżka powinna przebiegać w prawidłowy sposób, jeżeli chodzi o biomechanikę i psychikę konia. Jest to kluczowe, bo może ważyć na dalsze użytkowanie konia bądź ewentualne problemy, które mogą wystąpić. Według ekspertów i literatury najlepszy czas na rozpoczęcie, dopiero rozpoczęcie podkreślam, to zazwyczaj między trzecim a czwartym rokiem życia, kiedy jego ciało jest wystarczająco rozwinięte. Pamiętajcie również, że zajażdżka takiego 3-4-latka jest dopiero rozpoczęciem wprowadzenia do treningu. To absolutnie nie znaczy, że 3-4-letni koń jest poddany obciążeniom 6-7 razy w tygodniu. Dlaczego to jest tak ważne? Spójrz teraz na tą grafikę.